Witam wszystkich bardzo serdecznie. Znajdujemy się w Zespole Szkół w Żarkach Zakładu Doskonalenia Zawodowego w Katowicach. Chciałbym wszystkich uczniów gimnazjów bardzo serdecznie zaprosić do podjęcia dalszego kształcenia w naszych szkołach. A są to technikum w zawodzie technik kelner. To jest zawód, że tak powiem, w naszym środowisku częściowo nowy, a chęć kształcenia w takim zawodzie żeśmy po prostu wynieśli jak gdyby stąd, że znajdujemy się na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej, gdzie z roku na rok wzrasta zainteresowanie branżą turystyczno-hotelarską i stąd potrzeba jest profesjonalnych fachowców do obsługi ruchu turystycznego. Drugim typem szkoły, który proponujemy, to jest zasadnicza szkoła zawodowa. W zawodach kucharz, monter zabudowy robót wykończeniowych w budownictwie, operator obrabiarek skrawających, fryzjer i inne zawody w klasach wielozawodowych. Cechą charakterystyczną naszej szkoły jest to, że wszyscy uczniowie są pracownikami młodocianymi, w związku z powyższym otrzymują stosowne wynagrodzenie, a okres nauki w szkole wlicza się do stażu pracy. Ja ze swej strony, jako dyrektor tej szkoły, chciałbym polecić wszystkim uczniom podjęcie się kształcenia w zawodzie, który jest bardzo poszukiwany na rynku powiatu myszkowskiego, kraju, a nawet Unii Europejskiej, w zawodzie operator obrabiarek skrawających, w zawodzie, który to, w którym to pracodawcy powiatu myszkowskiego bardzo mocno są zainteresowani kształceniem w tym zawodzie i stosują różnorodne formy zachęty, chociażby nawet stypendia fundowane dla tych uczniów, którzy się podjęli kształcenia, jak również dla najlepszych uczniów podjęcie pracy po skończonej szkole. Nasz zespół szkół charakteryzuje się tym, że jako szkoła jesteśmy ośrodkiem egzaminacyjnym z ramienia Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej w Jaworznie. I to u nas odbywają się egzaminy potwierdzające kwalifikacje w danym zawodzie i na uwagę zasługuje taki fakt, że zdawalność na tych egzaminach jest stuprocentowa. A świadczy to, to tylko o tym, że my jako szkoła przygotujemy, przygotowujemy do egzaminów w profesjonalny sposób.